Można powiedzieć, że reprezentacja Włoch godnie walczyła nie tylko podczas Euro, ale i w czasie czerwcowej prezentacji Iveco i Fiata, która odbyła się w Gazowni Warszawskiej. Głównym celem całego wydarzenia była promocja samochodów użytkowych zasilanych gazem ziemnym. Biorąc pod uwagę liczbę samochodów dostawczych i ciężarówek jeżdżących po naszych drogach, jest to segment, który dopiero raczkuje. Niemniej jednak wszyscy eksperci bardzo wysoko oceniają potencjał tkwiący w sprężonym gazie ziemnym. Wiedzą o tym także włoscy producenci, którzy połączyli teoretyczną prezentację swojej oferty z pokazem praktycznych zastosowań CNG w jeżdżących pojazdach.
Sprzedajemy samochody CNG już od kilkunastu lat. Mamy dosyć dynamiczny wzrost. W tej chwili przez coraz bardziej drożejące paliwa typu diesel coraz więcej klientów zwraca się do paliw alternatywnych i szuka tańszych rozwiązań, tańszych w eksploatacji.
Wszystkie przygotowane samochody zasilane były sprężonym gazem ziemnym, począwszy od modelu Fiata, Pandy, Doblo, aż po dostawcze Iveco Daily, ciężarowe Eurocargo, skończywszy na dalekobieżnym ciągniku Stralis w wersji Natural Power. Do grona ekologicznych pojazdów dołączył również 12-metrowy autobus Irisbus Citelis z silnikiem Iveco zasilanym gazem ziemnym, którego zasięg w ruchu miejskim szacowany jest na 700 km. Każdy kierowca z uprawnieniami miał sposobność przekonania się, jak jeździ się samochodem zasilanym CNG. Całą ekspozycję uzupełniały dwa nietypowe, ale budzące bardzo duże zainteresowanie modele Iveco, w pełni elektryczne Daily oraz hybrydowa wersja Eurocargo do zastosowań dystrybucyjnych. Jeśli mowa o CNG, nie sposób uciec od tematu tankowania pojazdów, ponieważ rola PGNiG ogranicza się do słownej promocji CNG, aktywność zaczęły wykazywać firmy prywatne, oferujące przydomowe sprężarki do tankowania gazu ziemnego, co stanowi pewne rozwiązanie problemu, miejmy nadzieję tymczasowego, czyli dostępności do infrastruktury CNG. Sądząc po tematach prezentacji oraz patrząc na liczbę gości wyraźnie zainteresowanych obniżeniem kosztów transportu, branża CNG ma szansę na rozwój, jednak z pewnością potrzeba na to czasu. Producenci są gotowi, odbiorcy przychylnie nastawieni, tylko gdzie te stacje?